Cześć moi drodzy, z tej strony Marcin, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Zapraszam dzisiaj na recenzję ogromnej obudowy C M Storm Trooper, która posiada w swoim zanadrzu wiele fajnych niespodzianek. Kosztuje też swoje, ceny sprawdźcie w opisie filmu, a tymczasem bez przedłużania zapraszam Was na prezentację, a potem część praktyczną tej obudowy. Zaczynamy! C M Storm Trooper jest obudową klasy Full Tower, dostępną w dwóch wersjach z oknem lub bez. Mieści w sobie wszelkie formaty płyt micro A T X, A T X oraz X L A T X. Mamy dziewięć wewnętrznych zatok pięć dwadzieścia pięć cala, osiem zatok trzy i pół cala oraz zatoki dwa i pół cala, pięć wewnętrznych i osiem konwertowalnych zatok trzy i pół cala. cztery wentylatory w zestawie. Maksymalna wysokość kulera to sto osiemdziesiąt sześć milimetrów, maksymalna długość karty graficznej trzysta dwadzieścia dwa milimetry, waga samej obudowy to prawie czternaście kilogramów. Przed nami masywna obudowa C M Storm Trooper. Naprawdę spora rzecz, wyposażona w mnóstwo przydatnych funkcji. Przede wszystkim mamy świetny panel przedni, który jest zdejmowany w razie czego, ale wszystko odbywa się na zaślepkach. Jeśli chcemy dostać się do jednej z wielu zatok zewnętrznych, wystarczy, że zdejmiemy sobie zatrzask, wyjmujemy i możemy montować napędy. Jeśli spojrzycie na górną część, mam tutaj bardzo przydatną rzecz, czyli X-Dock. Wystarczy wziąć dysk dwa i pół cala, czyli dysk mechaniczny lub dysk S S D i go tutaj włożyć. Następnie on zadokuje się i będzie widoczny w naszym komputerze. Jest to taki hot swap, gdzie możemy sobie dyski dowolnie wyjmować i wkładać, kiedy tylko potrzebujemy. Górny panel bardzo bogato wyposażony. Mamy między innymi diody, wejście na mikrofon, na słuchawki, dwa porty U S B trzy zero, dwa porty U S B dwa zero, wejście S A T A, oczywiście przycisk reset, duży włącznik, kontrolę podświetlenia, a także kontrolę prędkości obrotowej wentylatorów. Tak to wygląda w całości, moi drodzy. Panel górny wygląda po prostu rewelacyjnie. Mamy też uchwyt, dzięki któremu możemy tą obudowę łatwo przenieść. Pokażę Wam, co jest pod spodem. Zdejmujemy panel, który jest na plastikowe zatrzaski. I mamy tak, płytkę sterowania. Rękojeść, jak widzicie, ten cały uchwyt jest nie elementem panelu na zatrzaski, tylko jest przynitowany do obudowy w wielu miejscach, więc to jest naprawdę solidne. Możemy za to tą obudowę bez problemu przenosić. Rączka jest gumowana, więc jest to bardzo przyjemne i solidnie wykonane.
Następnie widzicie filtr przeciwkurzowy wyjmowany do tyłu, a pod spodem duży wentylator o średnicy dwustu milimetrów. Jak widzicie, mamy tutaj inne, e, możliwości montażu. Możemy montować sto dwadzieścia, sto czterdzieści po dwie sztuki albo taką dużą dwusetkę. Od spodu zauważymy miejsce na kolejne wentylatory z filtrem przeciwkurzowym. Zobaczcie. Oraz jest też wyjmowany do tyłu filtr przeciwkurzowy na zasilacz. Są także oczywiście podwyższenia solidne, ale niestety po wielu testach tutaj niektóre już, e, troszkę się wykruszyły, sporo po prostu ta obudowa przeszła. Natomiast w nowym egzemplarzu będziecie mieli bardzo wytrzymałe i solidne podwyższenia. Z tyłu obudowy znajdziemy przepusty na rurki chłodzenia wodnego, dwa duże, jeden mały, wentylator sto czterdzieści milimetrów w zestawie, sto dwadzieścia możemy też tutaj zamontować, okno na porty płyty głównej, następnie śledzie wykręcane, aż dziewięć sztuk. Mamy też poziome zabezpieczenie tutaj na śledziu, a na dole oczywiście miejsce na zasilacz. Zdejmujemy teraz boczny panel. Jak widzicie, mamy tutaj siatkę mesh i otwory wentylacyjne. Panel jest naprawdę gruby i sztywny, cała obudowa jest bardzo masywna, bardzo ciężka. Świadczy to dobrze, producent nie pożałował tu po prostu materiałów. Ta stal jest naprawdę, e, gruba. Zobaczcie. Ciężko to naprawdę wygiąć i mamy to okno wentylacyjne. Jak widzicie, spora wiązka przewodów na start. Mamy tutaj kontroler obrotów, mamy ten hot swap, czyli podłączenie dysku dwu i pół calowego z przodu. Mamy kontroler, e, portów U S B dwa zero i trzy zero, wentylatory, więc robi się już taka dość duża, e, plątanina przewodów. Mamy bardzo duże wycięcie na backplate, jak widzicie. Mamy też przepusty na porządkowanie okablowania, jest tego sporo, takie duże na spodzie obudowy. Czas na drugi masywny panel. Również, jak widzicie, jest spore okno, podwójna siateczka mesh. Bardzo dobrze to pochłania kurz tutaj. Tak to wygląda od środka. Również panel jest bardzo sztywny. I widzimy sto czterdzieści, którą Wam pokazywałem od tyłu. Wycięcie na backplate, filtr na zasilaczu, miejsca na wentylatory. Tutaj jest też klatka na dyski dwa i pół cala, demontowana oczywiście. Mamy te wszystkie podpięcia i mamy dwa takie duże bloki z wentylatorami, zobaczcie. I te bloki możemy mieć albo w tą stronę, albo przełożyć je sobie tak, żeby wentylatory były z drugiej strony od frontu obudowy, żeby chłodziły po prostu wnętrze. W tej chwili są ustawione tak, żeby chłodziły dyski twarde i napędy umieszczone w tych zatokach. Są to dwa wentylatory o średnicy stu dwudziestu milimetrów, tak więc łącznie dostajemy dwusetkę u góry, sto czterdzieści z tyłu i dwie sto dwudziestki na starcie. Tak więc pod względem ogólnej prezentacji to by było na tyle. Teraz odrobina praktyki, zapraszam.
Jak widzieliście, poziom hałasu obudowy około trzydzieści pięć decybeli, mierzone z kilkunastu centymetrów. Teraz obciążymy kartę graficzną, procesor, zrobimy test, czy będzie głośniej. Na razie test furmarkiem karty graficznej nie wykazał tutaj żadnych skoków, po prostu nadal jest cicho. Natomiast jeśli prędkość obrotową wewnętrznych wentylatorów wszystkich ustawimy na maksimum, e, dwusetki, dwustu dwudziestek i stu czterdziestki, to wtedy czterdzieści siedem decybeli ponad, ale to w ekstremalnych przypadkach by było potrzebne aż tak mocne chłodzenie, e, dlatego to można sobie dużo bardziej, e, wyciszyć, zmniejszyć, po prostu nie ma sensu na maksymalnych obrotach. Ale czterdzieści siedem decybeli w obudowie też nie jest tragicznym wynikiem. Ok, moi drodzy, widzieliście wszystko, czas na podsumowanie. Powiem Wam, że jest to jedna z największych i najdroższych obudów, jakie kiedykolwiek u mnie przebywały w testach. Jest naprawdę świetnie wykonana, ma wiele ciekawych cech. Przede wszystkim na starcie dostajemy bogaty zestaw wentylatorów. Nie jeden, tak jak w większości obudów, tylko mamy jedną dwusetkę, dwie sto dwudziestki podświetlane i sto czterdziestkę. Do tego kontroler obrotów, podświetlane elementy i tak dalej, i tak dalej. W środku klatki na dyski, możliwość instalacji wielu urządzeń, dysków, a także płyt we wszelkich rozmiarach od mini I T X-a po A T X-y i nawet większe E A T X-y. Obudowa jest bardzo solidna, blachy są bardzo grube, no i ten wygląd, cały top jest świetny, ta rączka do przenoszenia jest genialna, panel sterowania też wygląda bardzo dobrze. No i mamy dwa porty U S B trzy zero, dwa porty U S B dwa zero. Dla mnie osobiście świetna rzecz, bardzo się przydają. Są oczywiście filtry przeciwkurzowe, obudowa potrafi pomieścić dodatkowe wentylatory czy chłodnice chłodzenia wodnego, z tym nie ma naprawdę żadnego problemu. Trzeba jednak pamiętać, że obudowa kosztuje ponad sześćset złotych, więc nie jest to wydatek mały. Natomiast w tej cenie dostajemy produkt naprawdę solidnie wykonany, przemyślany i funkcjonalny. Tak więc w tym momencie wybór zostawiam Wam, czy chcecie taką obudowę na wypasie, ale kosztującą swoje, czy może wystarczy Wam obudowa za dwieście trzysta złotych. Pamiętajcie, Cooler Master w swojej ofercie ma wiele wspaniałych obudów. To jest jeden z topowych modeli. Sam miałem kiedyś obudowę Cooler Master H V dziewięćset dwanaście plus i bardzo dobrze mi się sprawdzała. Tak więc obudowy tej firmy z czystym sumieniem mogę polecić. Na dzisiaj to wszystko. Cenę macie w opisie filmu, jakby Was ciekawiła. Dziękuję Wam za obejrzenie. Jeśli film Wam się podobał, subskrybujcie, polecajcie znajomym. Widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!